Dzień dobry, witam Was w kolejnej lekcji dotyczącej konfliktów. Dzisiaj zabieram Was na Bałkany. Ruszajmy. Dobrze, zacznijmy sobie w ogóle od tego, jakich zadań można się spodziewać na maturze. Zobaczymy, co było poprzednio, jakiego rodzaju zadania i też pod jakim kątem uczyć się w ogóle tych, tych, tych konfliktów i, i tych informacji. Powiem Wam następnie, czym są Bałkany oraz jakie państwa wchodzą w skład tego regionu, co łączy te państwa, co dzieli, jaka jest geneza konfliktów, czym jest Liga Bałkańska i Kocioł Bałkański, jaki jest ustrój wybranych państw oraz co warto wiedzieć o, tutaj macie skrót i to jest Międzynarodowy Trybunał Karny do spraw byłej Jugosławii. Też to, co chcę Wam jeszcze powiedzieć i na co chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, to są pewne słowa klucze, które warto zapamiętać, których warto użyć w wypracowaniu, po to, żeby jak egzaminator przeczyta, że użyliście takiego, a nie innego słowa, to znaczy, że no, naprawdę macie dobrą wiedzę, jesteście oczytani i nie będzie chciał zrobić nic innego, jak dać Wam dwanaście punktów. Zachęcam Was do robienia notatek z tej prezentacji. Dla osób, które subskrybują, bardzo trudne słowo, newsletter, to taka prezentacja będzie wysłana. Też zapisując się na subskrypcję, możecie od razu pobrać film dotyczący tego, jak rozpracować wypracowanie. Zachęcam Was do tego. A my ruszajmy w podróż. Zobaczcie. Zadanie z tego roku, z matury próbnej. Mamy mapkę, takie mapki pojawiają się bardzo często. Mamy jakieś liczby. Już wprowadza się pewien niepokój, co będzie trzeba zrobić. Dalej mamy jeszcze teksty źródłowe o współczesnych misjach pokojowych z udziałem NATO oraz przepis z Traktatu Północnoatlantyckiego. O NATO mówiłem w odrębnym filmie. Nie poruszyłem jednej kwestii w tym filmie. To było wasze zadanie domowe, żeby sprawdzić misje pokojowe z udziałem wojsk polskich i ten, kto sprawdził tę misję, ten nie miał problemu z tym zadaniem, bardzo się cieszę. A kto słuchał, kto pozostał przy filmie, to nie miał problemu z przepisem prawnym z Traktatu Północnoatlantyckiego. Dobrze, a zobaczcie, co trzeba było zrobić. Trzeba było napisać, w których państwach były realizowane misje polskich kontyngentów, kontyngentów wojskowych, przedstawione w zamieszczonych tekstach i do każdego opisu dopisz nazwę właściwego państwa i numer, którym oznaczono je na mapie. Ja może nie będę teraz wnikać w szczegóły, natomiast zobaczcie, że, że tego typu zadania się pojawiają. Kolejne zadanie z matury z ubiegłego roku, już nie próbnej, ale tej właściwej. Zobaczcie, była taka mapka, również kontury państw, również cyferki.
I następnie opis tych państw. E, <clears throat> opis państwa A. Parlament prokla-, proklamował niepodległość tego państwa w dwa tysiące szóstym roku. Nic tam też jeszcze nie mówi. Od dwa tysiące dziesiątego roku jest ono kandydatem do członkostwa w Unii Europejskiej. Okej, już coś tam się pojawia. W dwa tysiące siedemnastym roku zostało członkiem NATO. Dobra, więc jak wiemy, jakie były kolejności przystąpienia do NATO, to wiemy, że w dwa tysiące siedemnastym roku do NATO przystąpiła Czarnogóra. Środkiem płatniczym w Czarnogórze jest euro. Dobra, to już wiemy, co za państwo, tylko teraz pytanie, gdzie ono leży na mapie. Opis B. To państwo ogłosiło niepodległość w dziewięćdziesiątym pierwszym roku. No dobra, wiele państw ogłosiło niepodległość w tym roku. Jest ono członkiem NATO i Unii Europej-, i Unii Europejskiej od dwa tysiące czternastego roku. Ok, czyli znowu rozszerzenie. Jak znamy daty rozszerzeń, to jesteśmy w stanie dobrze trafić. A od dwa tysiące siódmego roku należy do strefy euro. No tutaj jak podróżowaliśmy, to, to możemy wiedzieć, szczególnie w tamtych latach, że chodzi o Słowenię. I następny opis, to państwo ogłosiło niepodległość w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, znowu nic nam to nie mówi, ale kontrola władz nad całym jego terytorium stała się faktem w dziewięćdziesiątym piątym roku. Znowu chyba słabo. Jest ono członkiem NATO od dwa tysiące dziewiątego roku i Unii Europejskiej od dwa tysiące trzynastego. No dobra, tu już, tu już nam się trochę rozjaśnia, pewnie Wam też. Zobaczcie, i tutaj mamy e, taką tabelkę, gdzie musimy wpisać nazwę państwa i numer na mapie. I oczywiście chodzi o Czarnogórę, o Słowenię i o Chorwację. Dobrze, mając w pamięci to, jakie są zadania, zapamiętajcie proszę tę mapkę. Ona również będzie w poście na Instagramie, podobnie jak kolejna, po to, żebyście mieli to pod ręką i mogli sobie ten post zapisać i w razie czego do niego wrócić. A, uwaga! Jak będziecie patrzeć na mapki, do czego Was bardzo zachęcam, to w niemal wszystkich, które, które udało mi się znaleźć, pojawia się Macedonia. Uwaga, obecnie nie ma takiego państwa jak Macedonia. Jest Macedonia Północna. Eee, dlaczego Macedonia Północna, a nie Macedonia? Tutaj problem robiła Grecja, której prowincja również nazywa się Macedonia i oczywiście chodzi o wzajemne niesnaski. W końcu Macedonia ustąpiła, nazywała się Macedonią Północną. Uwaga, rok dwa tysiące dwudziesty, Macedonia wstępuje do NATO. Więc jeszcze nie było pytania o Macedonię, ale bardzo wdzięczny, wdzięczna uwaga do tego, żeby na egzaminie mogła się pojawić. Więc zwróćcie na to uwagę. Tutaj jeszcze taka mapka bardziej polityczna, kontury są zaznaczone, żeby, żeby Wam ułatwić zapamiętanie. Ok, ruszajmy już do, do konkretów. Bałkany jako region historyczno-kulturowy. Słuchajcie, to co chciałbym, żebyście zapamiętali, takie, takie słowo klucz, to jest właśnie językowa szachownica. E, tak, jak ostatnio był serial na Netflixie też o szachach, nie pamiętam już tytułu, a nie, pamiętam, Gambit Królowej się nazywał. Możecie sobie to skojarzyć z, banka-, z Bałkanami, właśnie ta językowa szachownica, czyli Grupy języków bałkańskich, które są ze sobą w ogóle niespokrewnione. Zobaczcie na mapkę, jak, jak to jest wszystko w zasadzie tak jakby dziecko malowało farbkami, tak się układają języki na Bałkanach. Tak, one są niespokrewnione i proszę, żebyście o tym pamiętali. Kolejna rzecz, która dotyczy kultury, to są wspólne elementy kultury ludowej, czyli tak zwany folklor. Zobaczcie, tutaj mamy chlebek, uwaga, jest na nim narysowany krzyż. Na historii też się często pojawiają takie symbole religijne, na przykład na monetach, jak ostatnio na maturze z historii. To są dosyć trudne pytania. I jak kultura ludowa, to pewnie znacie też tego artystę Goran Bregović. Dałem go tutaj, bo jest naprawdę taką emanacją Bałkan. Jego, o ile dobrze pamiętam, ojciec był Serbem, matka Chorwatką. On się urodził w Sarajewie, czyli stolicy Bośni i Hercegowiny. Mieszka w Nowym Jorku, a koncentruje, a koncertuje na całym świecie. Niesamowite. Dobra, e, słuchajcie, co jeszcze łączy te wszystkie państwa? Zobaczcie, dawna przynależność do Cesarstwa Bizantyjskiego. Tutaj macie flagę tego cesarstwa, jak zdajecie maturę z historii, to warto ją zapamiętać. A tutaj macie amfiteatr. Amfiteatr nie we Włoszech, amfiteatr na Bałkanach. Eee, zagadka. Jakie to jest miasto, w jakim mieście jest ten amfiteatr? Może byliście? Jeżeli tak, to napiszcie w komentarzu. Niech się trochę ożywią te komentarze. A słuchajcie, teraz na tym, w tym, w tym amfiteatrze on jest ciągle żywy, pomimo że został zbudowany w starożytności. Tam koncentruje, koncentruje, no dobrze powiedziałem, Sting, Elton John, Andrea Bocelli i naprawdę wszystkie, wszystkie możliwe gwiazdy, więc to miejsce jest cały czas żywe. Dobra, zobaczcie, co jeszcze łączy ten region. Zasiedlenie przez Słowian w szóstym wieku naszej ery. Zobaczcie, Bałkany, na Bałkanach mieszkają nasi bracia Słowianie. Co prawda Słowianie południowi, ale też może być takie pytanie, może nie na WOSie, ale na historii. A co to, co to jest za plemię? Słowianie, nikt inny jak Słowianie. Natomiast jeżeli użyjecie na przykład takiego argumentu, jak będziecie pisać o konfliktach, że właśnie te tereny były zasiedlone przez, przez Słowian i to jest coś, co łączy te państwa, no to egzaminator naprawdę pokiwa głową z szacunkiem. I zobaczcie, też to, co łączy, to jest doświadczenie panowania tureckiego. To jest też cecha, która, która łączy, a nie dzieli. Bałkany jako, jako region historyczno-kulturowy, wieloetniczność. To, co właśnie dzieli, to jest to wieloetniczność, czyli kocioł, tak zwany kocioł bałkański. E, pamiętacie, Liga Liga Bałkańska to jest ta szachownica językowa, natomiast wieloetniczność, kocioł bałkański. Jak będziecie mieli, <clears throat> przepraszam, że odwołuję się znowu do historii, ale może oglądają nas też historycy, jak będziecie mieli kocioł bałkański, żeby to jakoś zdefiniować, to powiedzcie, <clears throat> napiszcie, że to jest, że to się odnosi do sytuacji geopolitycznej w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, gdzie właśnie dochodziło do sporów między mocarstwami o to, kto ma na Bałkanach panować i czyje wpływy mają być tam większe. Zobaczcie też to, co, to, <clears throat> co różni, co prowadzi do konfliktów, to jest współ, współwystępowanie katolicyzmu, prawosławia, judaizmu i islamu. Te cztery religie są obecne na Bałkanach. Zobaczcie, jak wyglądają symbole y, tych religii, bo też gdzieś takie obrazki mogą na maturze nam przemknąć. Ustroje, słuchajcie, przechodzimy do ustrojów politycznych. Na ostatniej maturze było pytanie dotyczące właśnie związane z ustrojami i to nam się może przydać. Zaczynamy od Chorwacji, kraju uwielbianego przez, przez Polaków. Jest jedna z naszych ulubionych, modne słowo, destynacji. A, i teraz co warto wiedzieć o tym państwie? Zobaczcie, Chorwacja jest demokratyczną, demokracją parlamentarną, której prezydent jest wybierany w wyborach powszechnych. Parlament jest unikameralny, inna nazwa monokameralny albo jednoizbowy. Słuchajcie, i to jest jedno ze słów kluczy, które chciałbym, żebyście zapamiętali. Unikameralny. I też, jeżeli będziecie pisać wypracowanie, może nie o konfliktach, <clears throat> ale na przykład o ustroju, to chciałbym, żebyście tego słowa użyli, tak? Bo jeżeli użyjecie słowa jednoizbowy, ile razy można pisać, że coś jest jednoizbowe? Jak napiszecie unikameralny, no, egzaminator będzie zadowolony. A, ale zobaczcie, do dwa tysiące pierwszego roku parlament był bikameralny i to jest drugie słowo, które też chciałbym, żebyście zapamiętali. Jeżeli chodzi o unikameralizm i pytania ustrojowe, słuchajcie, bardzo łatwo skojarzyć, że parlamenty jednoizbowe występują głównie w krajach bałtyckich, Litwa, Łotwa, Estonia i w krajach skandynawskich, Dania, Finlandia, Norwegia i Szwecja. Tam są parlamenty jednoizbowe, więc <clears throat> jak gdzieś to się pojawi w jakiejś tabelce, no to już, już będzie łatwo Wam zgadnąć, jakie to zgadnąć, napisać, wiedzieć, jakie to jest państwo. Prezydentem Chorwacji, uwaga, była kobieta w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące dwudziestego. Obecnie prezydentem jest mężczyzna, nie pamiętam jak się nazywa, nie spotkał się jeszcze z prezydentem Dudą i chyba nie musimy go pamiętać. Ale jak chcecie, to sprawdźcie oczywiście. Dobra, Serbia. Serbia, inaczej Republika Serbii.
I co musimy wiedzieć o tym państwie? Jest również demokracją parlamentarną, w której prezydent wybierany jest w wyborach powszechnych. Uwaga, dwa autonomiczne regiony i to jest taka cecha charakterystyczna Serbii. Wojwodina i Kosowo. Do Kosowa sobie zaraz przejdziemy. Uwaga, w umowie międzynarodowej o stowarzyszeniu Serbii z Unią Europejską określono, że Kosowo jest terytorium pod administracją międzynarodową, nie stwierdzając jednoznacznie, czy znajduje się ono w granicach Serbii, czy też nie. I to jest bardzo ważne. Bo przechodzimy teraz <clears throat> właśnie do Kosowa, stolica w Prysztinie, i władze Serbii uważają Kosowo za część swojego terytorium, po prostu. E, bardzo ciekawa rzecz. Zobaczcie, Kosowo jest uznawane tylko przez dwadzieścia trzy państwa Unii Europejskiej. Trzy państwa oficjalnie Kosowa nie uznały, to jest Cypr, Hiszpania i Rumunia, a dwa państwa jeszcze się do tego nie ustosunkowały. Dlaczego? Na pewno ktoś z Was wie. Jak wie, to niech napisze w komentarzu, tam też pewnie znajdziecie odpowiedź na to pytanie, tylko proszę o ustosunkowanie się do każdego z tych państw, ok? Dobra. I zobaczcie. Kwestię zgodności deklaracji niepodległości Kosowa z prawem, między, z prawem międzynarodowym jednoznacznie ustalił Międzynarodowy Trybunał Sprawiedliwości w Hadze stosunkami głosów dziesięć do czterech, czyli zobaczcie, jaka nie, niejednogłośność, uznał, że deklaracja niepodległości nie była nielegalna. Zobaczcie, nie stwierdził, że deklaracja była legalna, tylko stwierdził, że deklaracja niepodległości nie była nielegalna. To trochę tak jak nasz świętej pamięci Trybunał Konstytucyjny stwierdzał, że jakiś przepis nie, nie że jest zgodny z konstytucją, ale nie jest niezgodny z konstytucją. To są takie niuanse, które w praktyce mają ogromne znaczenie. Możecie sobie, to jest naprawdę, no to jest fascynujące, słuchajcie. Możecie sobie pomyśleć, że kurczę, facet, ale czym, czym ty się zachwycasz? Przecież to są jakieś, jakieś tam drobnostki. Otóż nie. Jeżeli chcecie być prawnikami, chcecie działać w tym obszarze, praktykować, to zobaczycie, że nawet kwestia przecinka ma znaczenie, ma znaczenie do tego, czy ktoś pójdzie siedzieć na wiele lat, czy też nie. Taką sprawę rozstrzygał kiedyś Sąd Najwyższy właśnie, że przecinek w jednym przepisie był postawiony w złym miejscu i przez to człowiek został uniewinniony. Więc to naprawdę słowa mają wielkie znaczenie, ale o tym szerzej w lekcjach dotyczących prawa, do których Was zapraszam. Ok, przechodzimy do Bośni i Hercegowiny. Co musimy wiedzieć o tym państwie? Jest to państwo federacyjne złożone z dwóch członów Federacji Bośni i Hercegowiny oraz Republiki Serbskiej. Zobaczcie, znowu nam się pojawia Serbia, ale już nie jako Serbia, Serbia, jako państwo, tylko jako część, jako część właśnie państwa, które się nazywa Bośnia i Hercegowina. I to jest, dlatego też wybrałem przykład Bośni, żeby pokazać Wam właśnie, na czym polega państwo federacyjne i żeby odróżnić je od państwa jakiego? Unitarnego. Tak? Państwo unitarne to jest państwo jednolite, gdzie, gdzie jednostki administracyjne mają podobny ustrój i gdzie są one kontrolowane i nadzorowane przez organy władzy centralnej. Natomiast państwo federacyjne to jest takie państwo, które składa się z części obdarzonych dużą a- a- autonomią. To mogą być stany, to mogą być prowincje, to mogą być też emiraty. Tak? Czyli duża autonomia poszczególnych jednostek, natomiast wspólnie podlegają rządowi federalnemu. I tu właśnie informacja o tym, że przeciwieństwem państwa federacyjnego jest państwo unitarne. Zobaczcie, zobaczcie, jak wyglądają grupy etniczne w Bośni i Hercegowinie. Tam najwięcej procent oczywiście stanowią Bośniacy, potem są Serbowie i potem są Chorwaci, więc jest taka różnorodność, że musiało tam dojść do konfliktów i niestety dochodziło do bardzo krwawych konfliktów. Te konflikty zostały zażegnane w układzie pokojowym z Dayton. O tym układzie mówiłem Wam szerzej w poprzedniej lekcji dotyczącej układów pokojowych. Natomiast chcę, żebyście pamiętali z niego może niekoniecznie to, że tam pierwszy raz została trójwymiarowa fotografia satelitarna użyta, ale to, że treść właśnie Konstytucji Bośni i Hercegowiny została ustalona jako załącznik do układu pokojowego. Tak? Czyli jak pamiętacie z historii, Napoleon, tysiąc osiemset siódmy rok, oktrojowanie, czyli narzucenie Konstytucji Księstwu Warszawskiemu. Tutaj mamy narzucenie treści Konstytucji również przez państwa trzecie, w tym przypadku głównie Stany Zjednoczone, treść Konstytucji Bośni i Hercegowinie. Jeżeli użyjecie takiego porównania, czy to na maturze z W O S u, czy to na maturze z historii, jeżeli połączycie oba te fakty, no to naprawdę, słuchajcie, egzaminator zdejmie buty i chyba stopami będzie Wam bił brawo. I jeszcze pamiętajcie o tym, że to oczywiście wpływ amerykańskiej myśli politycznej. Też możecie jeszcze to zaznaczyć. I zobaczcie, Zgromadzenie Parlamentarne Bośni i Hercegowiny składa się z Izby Reprezentantów i Izby Narodów. Niekoniecznie chcę, żebyście zapamiętali te dwa organy, ale zobaczcie, że jaka tu jest precyzja, żeby zadbać o każdego z przedstawicieli danej, danej mniejszości. Obie izby wybierają za pomocą większości zwykłej jednego Serba, Bośniaka i Chorwata spośród swoich członków, którzy to rotacyjnie obejmują stanowisko przewodniczącego i wiceprzewodniczącego izby. Niezwykle, niezwykle ciekawy mechanizm.
I teraz bardzo czarna karta w historii Bałkan, to jest Srebrenica. Ona, z tego co pamiętam, nie pojawiała się jeszcze na maturze, ale może się pojawić. To jest bardzo, bardzo ważne miejsce, gdzie doszło do masowej egzekucji ponad ośmiu tysięcy muzułmańskich mężczyzn przez oddziały Serbów bośniackich w czasie wojny w Bośni, w okolicach właśnie miasta Srebrenica. I ta masakra jest uważana za największe ludobójstwo w Europie od czasów drugiej wojny światowej. Musimy o tym pamiętać. Też co się z tym wiąże, to postać chyba osoby, którą znacie, to jest Tadeusz Mazowiecki. To jest polski premier, który pełnił misję specjalnie, specjalnego wysłannika O N Z w tym rejonie i który po tej masakrze demonstracyjnie zrezygnował. On się nie godził na działania O N Z, które były prowadzone w sposób fatalny w tym rejonie. Doszło do wielu, wielu nadużyć i demonstracyjnie zrezygnował. Warto pamiętać tę postać w kontekście właśnie, właśnie Srebrenicy. Ona może się pojawić na maturze. Kolejna, kolejna instytucja, pierwsza z instytucji dotycząca byłej Jugosławii, Międzynarodowy Trybunał Karny dla byłej Jugosławii. Uwaga, nie mylmy M T J K, M T K J w zasadzie powinno być, z Międzynarodowym Trybunałem Karnym, który powstał trochę później i do którego teraz Roman Giertych chce pozwać niektórych polskich polityków. To jest też swoją drogą bardzo ciekawy temat na lekcję, ale to może przy kolejnej okazji. A teraz skupmy się na Międzynarodowym Trybunale Karnym dla byłej Jugosławii. Cztery kategorie czynów podlegają: naruszenie konwencji genewskich, naruszenie praw i obyczajów wojennych, ludobójstwo i zbrodnie przeciwko ludzkości. Zobaczmy, jaki jest bilans tego e, Trybunału. Skazał dziewięćdziesiąt osób, dziewiętnaście uniewinnił. Najważniejsze osoby skazane: Radovan Karadžić, Ratko Mladić, Zoran Vuković. I słuchajcie, e, nie udało się skazać tej osoby, która, której fotografia jest tutaj wyświetlona, to jest Slobodan Milošević. On zmarł w haskim więzieniu i proces przeciwko niemu został umorzony. Pamiętajcie, umorzenie postępowania karnego, jedna z form zakończenia tego postępowania, kiedy sprawca oskarżony, podejrzany, w zależności od tego, na jakim jesteśmy statusie postępowania, umiera, postępowanie zostaje umorzone, tak? Nie, nie są karani członkowie jego rodziny, jego dzieci. Nie, postępowanie jest umorzone po prostu. Dobrze, słuchajcie, zmierzamy ku końcowi. Czego się dzisiaj dowiedzieliśmy? Jakie chciałbym, żebyście słowa klucze zapamiętali? Dowiedzieliśmy się, jaka jest geneza bałkańskich konfliktów. Słuchajcie, też ten, ten, to, to słówko geneza warto zapamiętać, bo na przykład tym możecie otworzyć wypracowanie, że geneza bałkańskich konfliktów sięga już dziewiętnastego wieku, kiedy to ten region określano mianem kotła bałkańskiego.
Czym jest Liga Bałkańska? Pamiętajcie tę szachownicę językową i kocioł bałkański, o którym wspomniałem. Pamiętajcie, jaka jest różnica między unikameralizmem i bikameralizmem i proszę, żebyście te słowa zapamiętali. Jaka jest różnica pomiędzy państwem unitarnym a federacją? Państwo unitarne, przykład na przykład Polska, przykład na przykład. Czego dotyczył układ w Dayton? To już chyba wiecie, jak oglądaliście poprzedni film i co wydarzyło się w Srebrenicy oraz jaką rolę w tym konflikcie odegrał Tadeusz Mazowiecki. I również chciałbym, żebyście pamiętali o Międzynarodowym Trybunale Karnym, Trybunale Karnym do spraw byłej Jugosławii w Hadze i na czym polega umorzenie postępowania. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do grupy na Facebooku, jeżeli chcecie decydować o tym, jakie tematy będą tutaj poruszane. Jeżeli chcecie zobaczyć kulisy mojej pracy, to zapraszam Was na Instagram i do zobaczenia w kolejnym nagraniu. Cześć!